Dzisiaj w zadaniu ćwiczymy zapisywanie liczb w notacji wykładniczej. Już pokazuję, jak to się robi. Po pierwsze, ustawiamy sobie przecinek zaraz za pierwszą cyfrą z pominięciem zer i przepisujemy liczbę w tej postaci. Następnie przecinek, który tutaj ustawiliśmy, musi wrócić na swoje miejsce, czyli tutaj, więc należy go przesunąć o 6 miejsc w prawo. To przesunięcie o 6 miejsc w prawo musimy sobie wyobrazić jako takie mnożenie liczby przez milion, czyli przez 10 do potęgi szóstej, tak? Bo jeżeli pomnożymy 6,32 przez milion, no to ten przecinek wróci tutaj. Widzisz? Czyli te wszystkie miejsca, w których przesuwaliśmy przecinek, zastępujemy właśnie za pomocą takiej potęgi. No i w ten sposób zapisaliśmy daną liczbę w notacji wykładniczej. To jest odpowiedź. Potrenujmy jeszcze na innych przykładach.